Hej, witajcie, dziękuję wam bardzo za dwieście tysięcy subów. Jest dzisiaj ze mną z tej okazji ojciec Gabryś.
こんにちは。
W tej okazji będziemy próbować zjeść dzisiaj dwieście sushi. Spróbujemy zjeść po sto. Zrobimy sobie taki mini challenge, czy jesteśmy w ogóle w stanie zjeść po sto. Jak myślisz, zjemy?
Mm, jemy.
Zjemy?
頑張りましょ
Ganbarimashou. Niektóre są chyba wegetariańskie. Mniej więcej po około dziesięciu kawałkach, jak zjemy na głowę, to będziemy rozmawiać trochę o Polsce, o różnicach, jakie na przykład mój tata doświadczył tutaj, więc oglądajcie zdecydowanie ten filmik do końca. E, niestety nie było hasi, więc przygotowałem nasze. Jeśli chodzi o sos sojowy,
う。Mamy o, osiem.
mamy osiem, co znaczy prawdopodobnie to, że ten zestaw <laughs> powinien być dla ośmiu osób.
Osiem osób. Dla nas dwie.
<laughs> Niektórzy z was oglądający znają mojego tatę, na przykład byli z nim w Japonii i tak dalej, więc prawdopodobnie są niektórzy ludzie świadomi, że mój tata jest całkiem niezły w jedzeniu. Jest, słynie głównie z tego, że bardzo dużo je ramen i bardzo szybko jest w stanie zjeść ramen.
Tak, to prawda.
E, jak będzie sushi, zobaczymy. Ja
Zobaczymy. Nigdy, nie? To takiego sushi.
no, nigdy nie próbowaliśmy zjeść aż tylu w zasadzie.
Ramen tak, ale to sushi nie.
Tak, dokładnie.
にじゅうまん回 subscriber おめでとうございます。
Arigatou gozaimasu.
乾杯。
Kanpai.
乾杯。あ、せぬし、伏せしてご。
Nie dziękuję.
Ojcze, no nie. はい、いただきます。
Itadakimasu. Ikuzo.
いくぞ。はい。
Moje wygląda naprawdę spoko. Hmm.
うん。
Warukunai ne.
悪くない。
I co?
Nie wiem, co to jest.
Ja zjadłem dopiero jedno, ty już chyba trzy.
Mm. Trzy.
Wracając trochę do pierwszego filmiku, mówiłeś tam o swoich pracach na samym początku. Przypomniałem sobie jedną rzecz, że jeszcze pracowałeś jako fotograf.
はい。Początek, jak pracowałem w biuro podróży, ale to ja e, zrobiłem zdjęcia podczas studia no, różnego kraju, no niezbyt jakoś profesjonalne. Jak przyjechałem do Polski, no miałem aparat dobrego i zrobiłem zdjęcia i dałem do wydawnictwa, taką producent, jakoś artykuł papierniczy. A to nic nie ma z tego hentai, nic, po prostu takie normalne zdjęcia po prostu.
Jasne. Dla mnie na przykład ułatwieniem sporym jest przy nagrywaniu na YouTubie to, że znam trochę Photoshopa, wiem mniej więcej jak kadrować jakieś rzeczy i tak dalej, więc dla mnie to było naprawdę bardzo spoko na samym początku, zwłaszcza przygody mojego na YouTubie, czyli jakieś tam półtorej roku temu. I właśnie większość rzeczy nauczył mnie tata, bo tata też dużo siedział właśnie przy obróbce zdjęć, przy kadrowaniu.
Mm.
W zasadzie od dziecka pokazywał mi, dokąd powinno sięgać wszystko, ile nad głową i tak dalej, i tak dalej. No więc właśnie dlatego myślę, że też miałem spoko początek na YouTubie, głównie też dlatego, że dużo nauczył mnie tata, więc sensei, arigatou gozaimasu.
No.
No to co, lecimy dalej, dziesięć.
Os. 大丈夫？
Mm.
Co no?
Cholera. To serio, to sushi wygląda tak jak nigdy. I nie mam pojęcia, tata też nie ma pojęcia, co to w ogóle jest.
Mm.
Ale w smaku jest okej.
No, zobaczymy jutro, nie?
<laughs> Zobaczymy jutro albo za chwilę.
No. セヌシマストッパラン肉、つまりこれはベジタリアンじゃないね。
Niku to mu. Mm, じゃないと思う。 Największy problem to jest z liczeniem w zasadzie. Jak się, jak się je i się myśli, co to w ogóle jest, to się dosłownie zapomina o, o liczeniu.
Mm. Dobra.
Jaka jest różnica, albo jaką zauważyłeś różnicę w Polsce trzydzieści lat temu, a teraz? Co się tu zmieniło?
O, to dużo, ogromne. To teraz w ogóle to nie, nie poznaję. trzydzieści lat temu było ciemno, brudne, smutne ludzi. A teraz zupełnie inaczej. No teraz bardzo jasne, czysta, ludzi bardzo tak, no, e, tak uśmiechnięte. Ja pamiętam, ja niedziela jakoś to była około godziny siedemnasta, osiemnasta. Wtedy ulica w Polsce nie ma nikogo było. Bo wszyscy oglądali telewizję tego amerykański nazywa Dynastia.
To w takim razie jak w Japonii było?
Różnica te trzydzieści lat temu Japonii mówiła bubble economy. Wszystko doszło zbyt dobrze. Zarobi spokojnie jakoś około dwadzieścia trzydzieści tysięcy złotych. I no więc wszystko doszło do góry. Nagle po prostu pyk. No więc wszystkie po prostu stracili pracę. Nagle. Jemy?
Jemy.
はい。
Kolejne dziesięć.
あれちっちゃ食べるのね。うわ、お父さんが大きいの。石。
To wygląda, jakby było zawinięte w sałatę. Hmm.
Hmm.
Okej, następne pytanie. Zjedliśmy już sto trzydzieści. <laughs> Ja już trochę czuję, że trochę zjadłem.
<laughs> No. Kiedy byłem w młodości jakoś Gabryś, jedliśmy ramen dwa litry. Razem mojego ojciec i jedliśmy taką, no oni robili nawet zdjęcia po prostu, dwa litry, taką miso ramen.
Mmm,
Wtedy byłem bardzo dumny, a teraz
Więc tak, jak już wspomniałeś o swoim tacie, jak byłeś wychowywany przez rodziców? Na co bardzo zwracali uwagę twoi rodzice podczas wychowania?
mega, mega japoński naprawdę. Mój tata był bardzo ciężko dzieciństwo, no, niestety. No więc mój tata zawsze mówi, jak jest Hiroshi, uczę się, uczę się, uczę się i robi dużo, no, tego sukces kariery i dużo pieniędzy, bo tata naprawdę miał ciężką sytuację. I moja mama, nauczycielka, no więc, no było bardzo, bardzo ostre. Codziennie nauki, nauki, nauki. Moja mama, tata, no, mówili tak, no trzeba dobrze uczyć, ale jeszcze tylko trzeba no, dobrze zachowywać, czyli zawsze szacunkiem do ludzi. Niestety moja mama kiedy miała tylko poważną kontuzję i moja mama leżała w szpitalu prawie no, osiem dziesięć lat. Tata wrócił do domu bardzo zmęczony, ja też bardzo zmęczony, po szkoła i awantura. Bum.
Surowe wychowanie, jeszcze oldschoolowe do tego.
Tak, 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 tak. No, a teraz jakoś, teraz zupełnie inaczej po prostu. No teraz nie można uderzyć po prostu. Szkoła tak samo było. Szkoła normalnie uderzyli dzieciaki. A teraz jakoś nie można nic nawet powiedzieć.
Okej, no to teraz jeszcze ja się z wami podzielę <laughs> wychowaniem moich rodziców. <laughs> Tata był wychowywany przez rodziców japońskich, A u mnie rodzic japoński jest tylko jeden. Wydawać by się mogło, że tata miał surowe wychowanie, też będzie surowym <laughs> rodzicem. I czasami tak było, ale no mama jest silniejsza trochę.
Trochę, trochę to.
<laughs> Tro, trochę to mało powiedziane.
<laughs> No.
<laughs>
Ja taką i tak, nie?
No tak, no właśnie, to, to, to jest taka jedna, jedna... W ogóle w zasadzie to tak też wygląda trochę w Japonii często, że, że to kobiety są silniejsze i mamy zazwyczaj się zajmują dziećmi.
Dokładnie tak, dokładnie tak to jest.
Więc w Japonii jest podobnie i u nas też, może dlatego też rodzice się dogadywali, bo ten podział był po prostu dokładnie tak, jak to wygląda w Japonii. W Polsce tutaj dokładnie tak samo to działo się właśnie, że to raczej moja mama. Przede wszystkim też dlatego, że tak jak opowiadałem wam w niedawno filmiku, że to właśnie facet musi zarabiać, a kobieta zajmuje się domem i dziećmi. U nas było dokładnie tak samo do pewnego wieku. Moja mama zrezygnowała z pracy i zajmowała się nami. No a tata pracował do bardzo późna. Zresztą, jak pewnie kojarzycie z poprzedniego filmiku, no około dwudziestej pierwszej zawsze, zawsze wracał do domu.
Mm.
Więc no, wszystkie jakieś pytania, co i jak, to zawsze szły po prostu do mamy. <laughs> Chyba że w weekendy na przykład mama coś się nie chciała zgodzić, to raczej szliśmy, już mówię szliśmy, bo jeszcze oczywiście mam moją siostrę, dwa lata starszą, to właśnie szliśmy do taty się zapytać o pozwolenie i tata zazwyczaj pozwalał. Ale jeśli chodzi o wychowanie, to z lekcji taty najłatwiej mi wyróżnić dwa, trzy, myślę, takie aspekty. Po pierwsze to szacunek do kobiet i osób starszych. Tata zawsze bardzo, bardzo, a, no naprawdę był skupiony właśnie na tym, żeby mnie w ten sposób wychować, żebym nie śmiał się ze słabszych, nie dokuczał słabszym, albo właśnie nie dokuczał innym koleżankom. Wiecie, w podstawówce to za bardzo się nie patrzy na płeć, wszyscy czasami nawet wręcz biją się ze wszystkimi, zwłaszcza w tych pierwszych klasach. No u mnie zawsze pamiętam, że tata bardzo mocno na to naciskał, żeby, żeby nic takiego <laughs> głupiego nie robić. A kolejna rzecz to na pewno nie palenie papierosów. To nie wiem czemu, ale taci wyjątkowo na tym zależało zawsze. I do tej pory nie zapaliłem ani jednego papierosa w całym moim życiu. No i kolejne to po prostu takie zwykłe, że nauka jest ważna, ale nigdy nie było u mnie tak, że jak chciałem coś zrobić, w sensie miałem jakąś pasję, to nie, bo nie, bo musisz się uczyć i tyle. Ale sobie ostatnio myślałem, że w zasadzie co chciałem, jakieś, nie wiem, granie na gitarze, mm. granie na perkusji. Miałem mnóstwo takich dodatkowych pasji, nawet tańce przez chwilę. <laughs> Chociaż, chociaż to był akurat trochę przymus mojej mamy.
<laughs> No właśnie, tata.
On stwierdz- mówiła, że, że
Tak. Jeśli chodzi o ba balet, nie? Nawet.
balet jest sekretem. <laughs> Ale okej. Powiedz sobie, że to będzie jeden z sekretów, który właśnie był revealed.
E, tak, okej, teraz krótko o tym, jak chwil, chwilę tylko tańczyłem balet. Moja mama zawsze wychodziła z założenia, że facet fajnie jak tańczy. W sensie, wiecie, na przykład na weselach nie tylko jakieś takie coś, tylko że faktycznie potrafi wziąć partnerkę i po prostu zatańczyć jakiś taniec.
Bo, bo chodzi tak, bo Japończyk w ogóle nie umie tańczyć.
Bo... Tak, dokładnie.
Zero, zero naprawdę.
Tak, tak, tak. Japończycy raczej nie tańczą i na weselach też nie ma czegoś takiego, że się tańczy, tylko jest kolacja.
Nie. Nie, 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 nie. Nie, naprawdę nie ma. Hmm?
I, no i właśnie tutaj akurat na weselach najczęściej to widać, bo no, w tamtym czasie, kiedy właśnie byliśmy mali i tak dalej, no to e, znajomi mojej mamy, mojego taty mieli śluby, więc się na te wesela chodziło i tak dalej, i tak dalej, więc e, tutaj się właśnie moja mama bardzo na tym skupiła, że fajnie jak facet tańczy, no i mnie trochę popychała do tego, żebym tańczył.
Bo Japonii w ogóle nie ma jakoś okazji tańczyć. I koniec, kropka. Jeszcze trzymacie jakoś rączki, no dziewczynko, to będzie ho, ho, naprawdę.
To prawda, no.
No nawet teraz, jak oglądacie anime, no często taką, nie, po prostu chłopak jakoś no, chce trzymać rączki, taką, prawda?
Tak, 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 tak.
To nadal tylko, tylko chodzi o mentalność trwa po prostu, jakoś, no trzymacie jakoś trochę dystans, jakoś, jako wstyd. Jeszcze raz, nie mieliśmy jakoś tego chociaż szansy, tylko raz na rok, to jest dzień sport. Wtedy, kiedy wszyscy chłopak czeka po prostu moment, żeby można <laughs> naciskać na te rączki i potem po taniec my nie mieliśmy, umieliśmy ręce przez tydzień. Naprawdę. Mówię, tylko tańczyliśmy byle jaką. Tańczyliśmy, chyba wszyscy znacie tego nazywa Belgika? Belgika.
I, tak, tak, tak.
No i to tańczyliśmy co rok, co rok, co rok Belgika.
Okej.
Tak mówię. Ale to tylko tyle, nic nie mogę ta, e, umiem tańczyć. Moja żona patrzyła tylko jak ja tańczę, jako tańczę jako sumo czy judo, no to mówiła, mamma mia.
Czyli beznadziejnie.
No właśnie, bardzo, do, do dzień dzisiejszy nie umiem tańczyć.
<laughs>
Wtedy tak, Gabriś, no ty nie wolno tak, jako ojciec. No, no tak, tak myślę, no.
Dokładnie, no. Więc mama mnie pchała właśnie do tego, żebym tańczył, no i... Ech, ale to było dawno temu, to było w podstawówce i też w jakiejś piątej klasie, czy czwartej nawet, jakoś tak.
Podstawówka, nie? Mm, tak jest, no.
I, zapis... I było, wtedy był jakiś taki dom kultury, to się nazywało, czy coś, i był taniec nowoczesny.
Mm.
Tak było napisane.
Tak jest.
I moja mama stwierdziła, że, że masz iść na taniec. Ja też zobaczyłem, że okej, taniec nowoczesny, to może będzie jakiś taki hip-hop czy coś. Wychodziłem parę miesięcy w zasadzie. Byłem jeden chłopak na trzydzieści cztery dziewczyny.
Tak jest, tak jest.
I no i dopiero jak już ćwiczyliśmy te piruety zbyt długo, to się, to się zapytałem pani, która to prowadziła, przepraszam, ale to miał być taniec nowoczesny, a my tańczymy balet. Nie, taniec, balet to jest taniec nowoczesny.
No, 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 pamiętam, tak.
I wtedy wróciłem wściekły do domu i powiedziałem, że już więcej tam nie pójdę i na szczęście nie musiałem tam wrócić. Było takie coś u mnie, że nauka jest bardzo ważna, ale po nauce zawsze był też czas i możliwości, żeby robić coś więcej. No i też między innymi właśnie od samego dzieciństwa w zasadzie robię przeróżne rzeczy, tak jak do tej pory zacząłem nagrywać na YouTubie rok temu dosłownie i ciągle próbuję czegoś nowego i to też po prostu właśnie dzięki moim rodzicom.
O, naprawdę?
<laughs>
Pierwsza słyszę, nigdy powiedziała coś takiego.
Tata bra- bardziej w zasadzie kładł nacisk na to, jaki, jak się mam zachowywać, a mama bardziej jeśli chodzi o naukę, ale oboje, jeśli chciałem się w czymś rozwijać, to mi pozwalali i zrobili wszystko, żebym mógł się rozwijać w tym, czym chciałem. Jedziemy do czterdziestu. Już jest zimny.
Bardzo. Gambare, gambare. <laughs> Bo w siostrze chyba byliście sushi bar, prawda? My nie mówimy sushi bar. To my mówimy po japońsku sushi yasan. Sushi ya. Okay? Sushi yasan. Jeszcze sushi master. Nie ma takiego słowa. Itamae.
Naprawdę myślałem, że pod sto dam radę zjeść, ale
Nie, na, naprawdę, bo Gabriel też bardzo dużo je, muszę przyznać, dużo.
tak długo zajęło ci nauczenie się polskiego tak, żeby z kimś się dogadać.
trzydzieści dwa lata. Dziękuję.
I dalej jest ciężko.
<laughs> No, no, no.
Chociaż ludzie komentowali, że niepotrzebne są napisy, bo cię rozumieją.
O, dziękuję. <laughs> Ale to naprawdę, no, chodzi tak, słuchaj, i tutaj jest naszego uczeń, Sunstara, haha, pamiętacie? Pierwsze dwie lekcji nic nie rozumieliście, co ja mówię, prawda? Dlatego potrzebowałem kiedy jeszcze druga, trzecia lekcji, wtedy na, nareszcie, o, sensei mówi.
I taka <laughs> ciekawostka, nie wiem, czy to można zdradzić w zasadzie. Słyszałem, że podczas ślubu, kiedy mówi się to te <laughs> słowa przysięgi, to powtarza się po prostu po księdzu, czy coś, ale ty nie zrozumiałeś wtedy słowa, tylko wcześniej się uczyłeś na pamięć.
Zero. Zero, zero, zero. Moja ko kochana żonka mi dała, no, taką karteczki i dała, no i ona powiedziała, pamiętaj, memorize, czyli pamiętaj. Ja mówię, what is this? Memorize. Musiałem pamiętać tego wszystko, tego, ale ni jeden słowo nic nie rozumiem, nic kompletnie.
Jako nauczyciel języka japońskiego, jaką mi dałbyś jedną radę, jak efektywnie albo jak najszybciej nauczyć się języka japońskiego?
Ja zawsze mówię tego mojego ucznia, nie, nie bój się błędy.
Okej. Czyli po prostu mówić i...
Tak mówić, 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 no i jest dużo różnica. Osoba, które boją się, uczą się dużo, ale boją się, no to no, idzie takie powolutku.
Dziękuję Wam wszystkim za dwieście tysięcy subów. Jestem naprawdę aż wzruszony i na koniec jeszcze takie, powiedzmy, trochę małe ogłoszenie. Będę lecieć do Japonii za dwa miesiące. Planuję bardziej pokazać, w zasadzie to mój cel też jest odwiedzić dziadka. Postaram się również z nim nagrać jakieś filmiki, jeśli będzie chętny. I generalnie też głównie pokazać Wam Miyazaki, jak wygląda no, miejscowość rodzinna w Japonii. Więc jeśli chcielibyście jakieś konkretne filmiki z Japonii czy coś, dawajcie znać w komentarzach, ale nie ukrywam, że mam już rozpisane pra- prawie dwadzieścia pomysłów na filmy i mam nadzieję, że uda mi się je wszystkie zrealizować. Będę tam prawie dwa, trzy tygodnie, między dwoma a trzema tygodniami. Bilety tanie nie były, co prawda, bo już teraz sporo się zmieniło. Kiedyś loty kosztowały około dwa tysiące siedemset złotych w dwie strony.
No spokojnie.
Teraz już około pięć tysięcy, żeby lecieć do Japonii, więc tutaj jest droższe, ale na pewno to, czy ceny wzrosły, czy coś, to już będzie Wam na bieżąco mówić z moich filmików, jak będę w Japonii. Dziękuję Wam jeszcze raz i do zobaczenia w przyszłym filmiku.
Dziękuję.